Od około 5 lat obserwujemy systematyczny wzrost liczby zgłoszeń wynalazków i wzorów użytkowych do ochrony. Ta skala przyrostu liczby zgłoszeń wyraża się średnią około 15% na przestrzeni tych ostatnich 5 lat, przy czym za ostatni rok w stosunku, czyli rok 2012 w stosunku do roku 2011 nastąpił przyrost około 14%.
Czyli duży jest ten przyrost. Z czego on może wynikać?
Wydaje mi się, że zasadniczym powodem takiego wzrostu, który obserwujemy od początku kryzysu praktycznie ekonomicznego, gospodarczego w Europie, w świecie i co jest charakterystyczne, że w większości zdecydowanej państw Europy, a zwłaszcza Unii Europejskiej, nastąpił niestety, ale spadek liczby zgłoszeń, a u nas ten przyrost jest dostrzegalny, znaczący. Jak wynika już z pierwszych danych statystycznych za ten rok, to również przekraczamy o około 12% porównywalny okres roku ubiegłego. Więc to pozwala mi przypuszczać, że również w tym roku, na zakończenie roku, te liczby będą jeszcze bardziej imponujące. Wśród tej struktury zgłaszających około 47% to są zgłoszenia z szeroko rozumianego sektora nauka, czyli szkół wyższych i jednostek naukowo-badawczych. Pozostałe dzielą się na podmioty gospodarcze i osoby fizyczne. I osoby fizyczne, osoby indywidualne są tą najmniejszą grupą podmiotów, które zgłaszają swoje rozwiązania do ochrony.